Hejka gazelki, witam Was bardzo serdecznie, kochane, dzisiaj z mojego ogródka, bo będziemy robić koktajl na zdrowo. Wiem, że poniedziałek dla zdrowia jest w poniedziałek, ale dzisiaj mamy bardzo wyjątkowy dzień, bo powiem Wam szczerze, że śliwka jest na poście i krejzolka jest na poście. Wydarzyły się niesamowite rzeczy. Co się stało? Chyba Dorka Motywatorka w końcu je zmotywowała, więc co? Jeżeli Dorka Motywatorka je zmotywowała, to teraz musi je wesprzeć. I co? Dorka Motywatorka od dzisiaj też jest na poście. Także dziewczyny, uwaga, trzymamy się, jesteśmy razem, będziemy się wspierać. Zobaczymy, która ile wytrzyma. Ja nie mogę co prawda 6 tygodni, bo już byłam w tym roku na poście 20 kilka dni, więc ja będę jakby robiła sobie taką przypominajkę. Ale zaczynamy, dziewczyny. Dzisiaj pokażę Wam fajny koktajl. Jestem właśnie w swoim ogródku i będziemy zrywać zaraz jarmuż do naszego koktajlu. I tutaj sobie rośnie taki mój mały jarmużek jeszcze, ale dzisiaj go dopadniemy i go troszkę pozrywamy. Jestem taka radosna, słuchajcie, że dziewczyny poszły na post, że niesamowite. Cieszę się, jeszcze mojego męża będziemy namawiać. Także jeśli chodzi o jarmuż, to jest bardzo, bardzo zdrowy. I w czym on jest taki zdrowy? Przede wszystkim poza tym, że ma różne inne witaminy, to ma witaminę, którą bardzo ciężko spotkać w warzywach i jej bardzo często nie dostarczamy i musimy ją dostarczyć z zewnątrz. A tutaj mamy witaminę K. Witaminę K, która jest bardzo potrzebna właśnie dla naszego organizmu. I pamiętajcie też, że jarmuż zbiera się, nawet jak macie wielkie liście, to zawsze te liście na samym dole zrywamy. I już mamy. Ok, jarmuż mamy, idziemy robić koktajl. Ok, i do naszego koktajlu mamy przygotowany blender przede wszystkim. <laughs> Mamy szklany dzbanek, trochę wody, szklankę wody, liście jarmużu, ogórka, dlatego że ogórek daje bardzo dużo wody, kiwi i jabłko do smaku. Ale jeszcze coś, zaraz Wam pokażę. Tutaj mam kieliszeczek z witaminkami, które mam w takiej dużej białej butelce. <laughs> Zaraz Wam pokażę, o właśnie tutaj, z tej butelki. Ją się trzyma w lodówce. Dlaczego witaminki? Doleję to dzisiaj do swojego koktajlu, ponieważ jeszcze nie piłam, a codziennie dzieciaki piją. Tu nam wyszła moja Wiktoria. <laughs> Fikusiu, dlaczego tu weszłaś w butach, kochanie? No, dlaczego weszłaś w butach? Wiesz, że się nie chodzi tutaj w butach. No, tak to można nagrać film z naszymi pociechami. Więc wracamy do witaminek. Mamy witaminki, ponieważ dzisiaj nie mamy wszystkich witamin, makro, mikroelementów w naszej ziemi, w naszych warzywach, owocach, dlatego wspieramy się witaminkami.
Oczywiście naturalnymi, z ekstraktów roślinnych, więc takich certyfikowanych farm ekologicznych.
Mamusiu, jeszcze to.
Dobrze, kochanie, będziemy robić właśnie zaraz koktajl, tak?
Tak.
Tak? Dobrze. Pomożesz mamusi? Dzisiaj widzę, masz fryzurę Chopina, tak? Tak? <laughs> Okej, więc mamy tutaj małego pomocnika, który postanowił nie zejść i cały czas być przy mamie, tak? Tak. Więc pani pomocnik będzie już pokrojone warzywka i owocki wrzucała do dzbanuszka, tak?
Tak.
Tak, dobrze, to zaczynamy w takim razie. Wrzucamy jabłuszko. Proszę, Wikusiu. Wrzucamy jabłuszko, zobacz, o, w taki sposób, widzisz? Wrzucamy do dzbanuszka i robimy koktajl. Dla Filipka dodamy też później banana, tak? A na razie robimy koktajl postny. Pięknie, ale pięknie. Brawo, ślicznie. Wszystko wrzucaj, wrzucaj, wszystko, wszystko. Tak, wrzucamy wszystko. Każdy z Was może użyć innego blendera, taki jaki macie oczywiście. Ja używam taki, jaki miałam właśnie pod ręką. Mam też taki fajniejszy, lepszy, ale mi się nie chce wyciągać. <laughs> Dopiero co. O, proszę, o, pięknie. No jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, kochanie. No. No. Okej, mamy, tak. Teraz co? Witaminkę. Wlejesz witaminkę?
Tak.
Dobrze, to ty wlej witaminkę. Ty nie wylej. Pięknie. Mocno. O tak. Właśnie o to chodzi. Witaminkę, a mama wleje wodę, tak? Szklankę wody i zobaczymy, jak nam się zmiksuje. Jak będzie za mało, to damy bardziej. I zaczynamy blendować.
Mamusiu, jaki kolor?
Jaki kolor? Zielony będzie. Zielony zmiksowany. Możemy też dodać trochę truskawek. Akurat my dzisiaj nie mamy, ale teraz jest sezon truskawkowy, więc na poście dekoracyjne truskawki wskazane, jeżeli ktoś z Was ma. Oczywiście też możemy dodać kawałek cytryny.
Ale dolejemy, mamusiu. Dolejemy?
Dolejemy, tak, zaraz dolejemy. Ok, więc mamy już koktajl gotowy i dla tych, co poszczą, wlewamy koktajl do szklanki, czyli dla mnie i dla mojego męża. O, tak. A zostało mi troszeczkę koktajlu i co z nim robię? Do tego dodaję banana i to będzie koktajl, będzie dla dzieciaczków koktajl, który będzie słodszy. Tak, Wikusiu? Tak. Czy ty będziesz piła ten koktajl też?
Nie.
Haha, nie, Wikusia nie będzie piła. Okej. I blendujemy też.
Ok, teraz mamy koktajl dla Filipka. Jest troszeczkę innej konsystencji, wiadomo, banan. I wszyscy są <laughs> zadowoleni, wszyscy mają na zielono i na zdrowo. Pamiętajcie jeszcze, że taki koktajl trzeba podać prosto pod nos, bo nikt sobie sam nie weźmie i potem będzie trzeba nawoływać, wszystkie owoce, warzywa się osiądą, więc warto podać komuś pod nos. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam dużo uśmiechu dzisiaj.